Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Z informacji medialnych, z artykułów prasowych, między innymi artykułu panów redaktorów Słowika i pana redaktora Jadczaka, polska opinia publiczna dowiedziała się, że bardzo agresywne, dezinformujące filmiki, które były publikowane na wielu kontach w serwisach internetowych, zostały sfinansowane przez podmiot zagraniczny. Zostały sfinansowane przez spółkę, która mieści się w Wiedniu, mieści, mieści się w Austrii, przez spółkę, która nazywa się Estratos Digital G M B H, wcześniej DataDat. Jest to spółka, w której, w którą jest zaangażowany między innymi pan Adam Ficsor, były minister do spraw służb specjalnych w lewicowym rządzie węgierskim. Są tam politycy, a spółka ta finansowana jest przez pieniądze mocno angażującego się w politykę po stronie progresywnej, lewicowej jednego z najbogatszych ludzi na świecie, pana George'a Sorosa. Reklamy te były w Polsce dystrybuowane przez profile, przez kanały w mediach społecznościowych Wiesz jak nie jest i Stół Dorosłych. Osoby związane z tymi profilami powiedziały, wskazały, że podmiotem finansujących, finansującym te reklamy jest Fundacja Akcja Demokracja. Podmiot, którego prezes był nagradzany przez prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego. Osoba, która jeszcze kilka dni temu czy kilkanaście dni temu brała udział w spotkaniach w NASK-u, w Nauczycielskiej Akademickiej Sieci Komputerowej, w jednostce publicznej państwowej, która ma walczyć z dezinformacją w sieci. I ta osoba brała udział w pouczaniu innych, brała udział, w, występowała w mediach publicznych jako wzorcowy taki człowiek od pilnowania porządku w sieci i tego, jak być powinno. I okazuje się, że reklamy, które w sposób kłamliwy, agresywny atakowały kandydata na prezydenta R P Sławomira Mentzena, przedstawiciela naszego klubu, ale również pana Karola Nawrockiego, kandydata obywatelskiego wspieranego przez Prawo i Sprawiedliwość. Były też reklamy, filmiki wskazujące, jakim wspaniałym, dobrym kandydatem na prezydenta jest pan Rafał Trzaskowski.
Przepisy dotyczące finansowania partii politycznych mówią jasno i klarownie kampanii wyborczych. Po pierwsze, kampanie polityczne kandydatów na prezydenta mogą być finansowane wyłącznie przez komitet tego kandydata na prezydenta. To jest pierwsza reguła. Druga reguła brzmi: nie może być polska polityka i partie polityczne finansowane przez osoby prawne, przez żadne spółki. Trzecia reguła brzmi: żadnych pieniędzy z zagranicy. Nawet Polak, który wyjechał do pracy do Anglii i ze swojego konta przelał pieniądze, to, że on pracuje w Anglii, nie mieszka na stałe w Polsce, mogło być powodem odrzucenia sprawozdań finansowych. Wszystkie te trzy reguły są złamane w sytuacji, w której podmiot austriacki za pieniądze Bóg wie skąd finansuje setkami tysięcy złotych bezpośrednio płatne reklamy w mediach społecznościowych. Dodatkowo ten sam podmiot, i nie wiemy, jakie tutaj chodzi kwoty, wysyłał zapytania do influencerów, osób, które mają popularne kanały w mediach społecznościowych, by na tych kanałach zamieszczały te filmiki za wynagrodzeniem. Nie wiemy, jaka to jest kwota, więc te co najmniej sto tysięcy dolarów, kilkaset tysięcy złotych, to jest naszym zdaniem nielegalne finansowanie kampanii Rafała Trzaskowskiego. Ta skala to mogą być miliony. Więc stąd mam pytanie, chciałbym, żeby pan minister odpowiedział, ale tutaj powinni być też przedstawiciele M S W, A B W i innych instytucji państwowych, ponieważ pytanie jest takie: czy Ministerstwo Cyfryzacji ma narzędzia, by sprawdzić, jaka była skala reklam w mediach społecznościowych finansowanych z zagranicy? Reklam tylko pozornie będących obywatelskimi, profrekwencyjnymi czy antyfrekwencyjnymi, a w istocie był w interesie jednego komitetu, jednego kandydata, Rafała Trzaskowskiego. Czy nasze służby, instytucje państwowe podległe Ministerstwu Cyfryzacji mogą sprawdzić i zażądać takich danych od, od instytucji takich, które prowadzą Facebooka, Instagram, Xa, od tych koncernów, jaka była skala tego finansowania i czy, co zamierzacie z tym zrobić, z tymi nielegalnymi reklamami?
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję bardzo.
Donald Tusk i Rafał Trzaskowski po raz kolejny pokazują, że ich polityka opiera się na manipulacji i braku przejrzystości. Jak słusznie wskazuje poseł Wipler, kampania Trzaskowskiego była wspierana przez agresywne, dezinformujące filmy finansowane z zagranicy, co jest jawnym naruszeniem polskich przepisów wyborczych. Zaangażowanie podejrzanych podmiotów, takich jak austriacka spółka powiązana z George'em Sorosem oraz Fundacja Akcja Demokracja, której prezes był nagradzany przez Trzaskowskiego, budzi poważne pytania o uczciwość ich działań. Tusk jako lider obozu rządzącego milczy w tej sprawie, co tylko potwierdza jego hipokryzję.
Głosi hasła o demokracji, a toleruje nielegalne finansowanie kampanii swojego protegowanego. Wipler słusznie domaga się wyjaśnień i działań ze strony instytucji państwowych. To skandal, że polska polityka jest obiektem zagranicznych wpływów, a Tusk i Trzaskowski zdają się to akceptować, byle tylko utrzymać władzę. Czas na przejrzystość i rozliczenie tych, którzy łamią prawo dla własnych korzyści.